Wymiana pieca. Skomplikowany, kosztowny proces tylko dla nielicznych? Nic bardziej mylnego. Nie musisz mieć ani odłożonych pieniędzy, ani znać się na pracach budowlanych, żeby zmienić swój stary piec na paliwo stałe na nowe ekologiczne ogrzewanie. Jak zatem najprościej wymienić piec? Wystarczy, że udzielisz pełnomocnictwa wykwalifikowanej firmie, która dopełni wszystkich formalności za ciebie, więc ty nie będziesz musiał stawiać się osobiście w urzędzie. Dodatkowo z pomocą instalatora wymienisz piec bez wkładu własnego. Warto zapytać sąsiadów, znajomych o kontakt do polecanej firmy lub sprawdzić osobiście w bazie instalatorów na stronie zmień piec kropka p l. Wiesz już, od czego należy zacząć, ale zapewne zastanawiasz się, jak wygląda wymiana pieca w praktyce i co w związku z tym Cię czeka. Na przykładzie laureatek trzeciej edycji konkursu Zmień piec pokażemy, jak krok po kroku przebiega wymiana ogrzewania w przypadku, gdy zdecydujesz się na instalację gazową. Całą procedurę wymiany ogrzewania rozpoczynasz od uzyskania opinii kominiarskiej na piśmie. Kominiarz powinien sprawdzić dostępność przewodów kominowych, ocenić wentylację lub poinformować, czy jest możliwość instalacji komina zewnętrznego. Jeśli nie wiesz, gdzie znaleźć kominiarza, zapytaj zarządcę o dane kontaktowe do kominiarza obsługującego Twój budynek.
Wizyta kominiarza jest potrzebna po to, żeby uniknąć nieprawidłowości w podłączeniach, co niesie za sobą ryzyko zaczadzenia, zatrucia innych lokatorów.
Kolejnym krokiem jest złożenie wniosku o określenie warunków przyłączenia do sieci gazowej. Możesz to zrobić osobiście, pocztą lub poprzez upoważnionego projektanta, instalatora czy sprzedawcę gazu. Budowa lub modyfikacja instalacji gazowej wymaga przygotowania projektu budowlanego przez osobę z odpowiednimi uprawnieniami. Możesz do tego zatrudnić niezależnego projektanta lub zlecić to firmie, która wymienia ogrzewanie. Upewnij się jednak, że ma ona specjalne uprawnienia do przygotowywania projektów sanitarnych. Pamiętaj także, aby wykonawca przygotował Ci wcześniej kosztorys, tak byś z góry wiedział, czy koszt nie przekroczy kwoty dopłaty. Jeżeli w Twoim budynku jest wspólnota mieszkaniowa, musisz uzyskać zgodę na zmianę systemu ogrzewania w lokalu. Taka zgoda musi być wyrażona w formie podjętej uchwały, a tryb podejmowania uchwał określają zasady ustalone przez konkretną wspólnotę mieszkaniową. Szczegółowych informacji udzieli Ci zarządca budynku. Kolejnym etapem jest złożenie wniosku o zatwierdzenie projektu budowlanego w Wydziale Architektury i Budownictwa Urzędu Miejskiego Wrocławia. Szczegóły wraz z załącznikami znajdziecie w Biuletynie Informacji Publicznej.
Jeżeli masz już wszystkie potrzebne warunki, zgody i pozwolenia, możesz złożyć wniosek o dofinansowanie w Wydziale Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego Wrocławia. Przed złożeniem wniosku w Kancelarii Urzędu warto udać się do Wydziału Środowiska i Rolnictwa w celu zweryfikowania kompletności wniosku. Wykaz wymaganych załączników znajdziesz natomiast w części siódmej wniosku. Termin wizji lokalnej ustalany jest telefonicznie, maksymalnie w ciągu trzydziestu dni od dnia złożenia kompletnego wniosku. W trakcie wizji pracownik urzędu sprawdzi, czy w lokalu jest czynny piec na paliwo stałe. Nie musisz być obecny w trakcie wizji, aczkolwiek w mieszkaniu powinna przebywać osoba, która udostępni wszystkie pomieszczenia na ten czas.
Wizja lokalna była przeprowadzona przez WhatsAppa, czyli na kamerce wideo. Zadzwoniła pani z urzędu i pokazałam, że piece są czynne. Musiałam pokazać każdy piec, podłączenie do kominów i musiałam otworzyć drzwiczki, że nie ma tam grzałek. Następnie po pokazaniu wszystkich pieców musiałam przesłać zdjęcia tych pieców i zostały to przesłane i teraz będziemy jechać na podpisanie umowy.
Podpisanie umowy dotacyjnej odbywa się w Wydziale Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego Wrocławia do czternastu dni od przeprowadzenia wizji lokalnej. Termin podpisania umowy zostanie uzgodniony telefonicznie przez pracownika wydziału.
Od przeprowadzenia wizji lokalnej y, możemy podpisać umowę praktycznie w tym samym dniu. Mamy na to czas do czternastu dni, także to już zależy od beneficjenta, kiedy jest w stanie do nas dojechać.
Cały proces od złożenia wniosku do podpisania umowy zajął mi tylko trzy dni.
Zanim zaczniesz prace związane z wymianą pieca, zgłoś termin ich rozpoczęcia w Powiatowym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego. Wykaz wymaganych załączników znajdziesz w części F zawiadomienia, a lista dokumentów, które należy przedłożyć, jest w decyzji udzielającej pozwolenie na budowę, które otrzymałeś z Wydziału Architektury i Budownictwa Urzędu Miejskiego.
Po podpisaniu umowy beneficjent, który będzie zmieniać ogrzewanie węglowe na ogrzewanie gazowe, powinien zgłosić rozpoczęcie prac u nas tutaj na Hubskiej w nadzorze budowlanym. Jeśli to jest ogrzewanie elektryczne, nie musi tego robić. Następnie rozpoczyna pracę i po zakończeniu właściwie tak naprawdę prac przychodzi, już nam się rozlicza.
Możesz nareszcie pozbyć się kopciucha. Realizując inwestycje, kontroluj jednak zbieranie dokumentów niezbędnych do rozliczenia dotacji. W razie jakichkolwiek wątpliwości skontaktuj się z pracownikiem Wydziału Środowiska i Rolnictwa prowadzącym Twoją sprawę. Pamiętaj, żadne prace związane z wymianą pieca nie mogą być rozpoczęte przed datą podpisania umowy dotacyjnej.
Prace przebiegają bardzo sprawnie. Jest trzeci dzień robót. Po weekendzie są już położone rurki, są wydłużone piece, jest powieszony piec, który będzie ogrzewał wszystko. Także teraz zostało jedynie dowieszenie grzejników i rozruch całej instalacji.
Zakończenie inwestycji i rozliczenie dotacji powinny nastąpić w ciągu trzech miesięcy od daty podpisania umowy dotacyjnej. W tym celu należy złożyć wniosek o rozliczenie dotacji w Wydziale Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego Wrocławia. Wykaz wymaganych załączników znajdziesz w części trzeciej wniosku o rozliczenie dotacji.
Beneficjent tak naprawdę musi zlikwidować ogrzewanie węglowe, zamontować nowe ogrzewanie, czy to elektryczne, czy też na przykład gazowe. Następnie przychodzi do nas, rozlicza się, przedstawia nam dokumenty, które dajemy przy podpisaniu umowy.
Termin kontroli powykonawczej zostanie ustalony telefonicznie w przeciągu maksymalnie trzydziestu dni od momentu złożenia kompletnego wniosku o rozliczenie dotacji. Mieszkaniec nie musi być obecny w czasie przeprowadzenia kontroli, ale w nieruchomości powinna przebywać osoba, która udostępni wszystkie pomieszczenia na ten czas. Kontrola odbywa się online za pomocą aplikacji WhatsApp. Pracownik Urzędu Miejskiego sprawdzi, czy prace zostały wykonane zgodnie z umową dotacyjną. Dotacja wypłacana jest na numer konta wskazany w umowie dotacyjnej w ciągu trzydziestu dni od daty pozytywnie przeprowadzonej kontroli powykonawczej. W przypadku rozliczenia bezgotówkowego wykonawca odbiera dotację od miasta. Następnie, jeżeli koszt wymiany był wyższy niż kwota dofinansowania, dopłacasz jedynie różnicę.
Dotacja wypłacana jest w ciągu trzydziestu dni od momentu przeprowadzenia wizji potwierdzającej, że została dokonana zmiana systemu ogrzewania.
Wymiana pieca nie jest skomplikowana, ale wymaga poświęcenia czasu. Całość może potrwać nawet kilka miesięcy. Jednak dzięki pomocy instalatora nie będzie wymagał wiele Twojej pracy i wysiłku. Dodatkowo zawsze możesz skorzystać z porady doradcy energetycznego lub w późniejszym etapie z pomocy pracownika Wydziału Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego, który zajmuje się Twoją sprawą. Możesz także zająć się całym procesem od początku do końca samodzielnie. Wówczas pomoże Ci instrukcja, która w przystępny sposób wyjaśni między innymi, jak wymienić ogrzewanie w Twojej konkretnej sytuacji, jakich dokumentów potrzebujesz i gdzie powinieneś je złożyć, aby otrzymać dofinansowanie od miasta. Instrukcję znajdziesz na naszej stronie w zakładce Jak zmienić piec. Już tysiące wrocławian zdecydowało się na wymianę starego kopciucha, a ta liczba stale rośnie. Dlatego mamy nadzieję, że wśród nich wkrótce będziesz i Ty.